Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki utworzony przez Grupę Wyszehradzką to projekt mający na celu finansowanie i wspieranie międzynarodowych inicjatyw. Umowa została zawarta pomiędzy Republiką Czeską, Węgierską, Słowacką oraz Polską. Jej celem jest finansowanie działań z zakresu promocji i rozwoju. Czy to współpracy kulturalnej, wymiany młodzieży czy turystyki posiada spore możliwości, lecz problem w tym, że mało kto o tym wie i stąd też konferencja.
Tematem konferencji jest zapoznanie dziennikarza, a później poprzez, poprzez serię spotkań także różnego rodzaju organizacji i instytucji w Tarnowie o tak naprawdę możliwościach, jakie daje Fundusz Wyszehradzki, o możliwościach nie tylko uzyskania dodatkowych środków, ale przede wszystkim nawiązania bardzo ciekawych, interesujących i chyba w sumie pożytecznych kontaktów z przedstawicielami innych państw Grupy Wyszehradzkiej. Bo, tak, bo w ostatnich latach polskie organizacje czy nawet polskie samorządy w mniejszym stopniu partycypują z tej możliwości niż na przykład Czesi czy Słowacy. I stąd właśnie pomysł, żeby trochę więcej zacząć mówić o Funduszu Wyszehradzkim w Polsce, w różnych miastach i namawiać do korzystania z tego mechanizmu.
Do organizacji trafiają projekty dotyczące przeróżnych przedsięwzięć, jak chociażby turniej piłki nożnej czy festiwale teatralne bądź filmowe. Kilka razy do roku rozpatrywana jest pomoc w postaci tak zwanych małych i dużych grantów, a więc pieniądze rzędu od pięciu tysięcy do nawet trzydziestu tysięcy euro.
Jest to fundusz, który dysponuje rocznie budżetem sześciu milionów euro, na które wszyscy się składamy w naszych podatkach, bo każde z państw składa swoją składkę w postaci półtora miliona rocznie. Więc tak naprawdę po pierwsze tego rodzaju to jest korzyść, że jak gdyby ten pieniądz w postaci jakichś zrealizowanych pomysłów i projektów wraca do Polski. Druga rzecz, jest to bardzo ciekawy mechanizm, chociażby jeżeli chodzi o projekty akademickie czy stypendialne. Znaczy my tak naprawdę niezbyt dużo wiemy o sobie nawzajem, a fundusz daje taką szansę, żeby się spotkać, porozmawiać, zobaczyć, dotknąć, czasem czegoś nauczyć. Także to są, to są główne tego rodzaju korzyści. Znaczy tak naprawdę poprzez ten instrument finansowy możemy się, możemy, możemy się nawzajem poznać. Co, czego nam czasami brakowało i po okresie komunizmu, czy nawet teraz w ramach już Unii Europejskiej, gdzie każdy z nas bardziej patrzy na Brukselę niż tej, na to, co się dzieje w regionie.
Tak więc warto zapoznać się z funduszem przy organizacji różnych przedsięwzięć, biorąc pod uwagę parę warunków dotyczących Grupy Wyszehradzkiej, jak wspieranie inicjatyw lokalnych czy integracji państw Grupy Wyszehradzkiej. Po więcej szczegółów zapraszamy na stronę internetową funduszu. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.